Śpiewajcie, wszystkie narody, śpiewajcie, radosnym głosem śpiewajcie Królowi. Śpiewajcie, wszystkie narody, śpiewajcie, radosnym głosem śpiewajcie Królowi.
Każdy z nas buduje jakieś królestwo. Z historii wiemy, że istniały trzy, e, takie trzy największe e, imperia, trzy największe królestwa to Królestwo Czyngis-chana, które, które e, liczyło najwięcej ludzi. E, kolejnym największym e, królestwem było Królestwo Brytyjskie. To było królestwo, które, e, że tak powiem, było najbardziej rozpięte pod względem powierzchni. Pod kątem długości trwania i życia królestwa, pewnego imperium, możemy powiedzieć o, o Rzymie, które, które trwało ponad tysiąc lat. Każde z tych królestw rozpadło się w wyniku walki o władzę, w wyniku pewny, pewnych walk o to, o swoją rację, walki o władzę, walki o, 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 o pieniądze. Żadne z tych królestw nie przetrwało do dzisiaj. Nie widzimy tych, tych, tych królestw. Jakie królestwo budujesz? Tym królestwem może być twoja kariera, może być twoje, twój rozwój osobisty, twoja rodzina, może jakaś firma. Wiele, wiele osób próbuje z, zbudować jakieś królestwo. Wielokrotnie myślimy o tym, żeby dzieciom przekazać coś dobrego, jakiś dom, mieszkanie. Każdy z nas coś buduje. I można powiedzieć, że jest to swego rodzaju królestwo. Chciałbym ci powiedzieć, że to królestwo niestety się nie ostoi. To królestwo niestety nie przetrwa. Prędzej czy później zostanie zniszczone, prędzej czy później zostanie zabrane. Żywot tego królestwa skończy się z momentem, kiedy, kiedy umrzesz, kiedy, kiedy przyjdzie śmierć.
My nie możemy dzisiaj bez Jezusa żyć. On fundamentem i nadzieją naszą jest. On nas wyzwala z więzów grzechu, śmierci, piekła. My nie możemy dzisiaj bez Jezusa żyć.
My nie możemy dzisiaj bez Jezusa żyć. On fundamentem i nadzieją naszą jest. On nas wyzwala z więzów grzechu, śmierci, piekła. My nie możemy dzisiaj bez Jezusa żyć.
Jedynym królestwem, które, które przetrwa próbę czasu, jest Królestwo Boże. Słowo Boże mówi o tym, że, że jest coś takiego jak Królestwo Boże. Nasz Zbawiciel Jezus Chrystus, chodząc od wioski do wioski, nawołuje, aby, um, aby właśnie wejść do tego królestwa. Um, Jak można wejść do tego królestwa? To królestwo, które przetrwa próbę czasu, to jest królestwo, to jest przestrzeń panowania Boga, Boga, który nas stworzył, który nas zaprojektował, który stworzył ten świat, to, co widzisz dookoła. Tylko to królestwo przetrwa próbę czasu. Wszystko inne, wszystko inne zginie, zostanie zniszczone, zostanie osądzone. Jak wejść do Królestwa Bożego? Jezus, chodząc od wioski do wioski, mówi o nawróceniu. Greckie słowo metanoia, które oznacza przemianę myślenia, oznacza zmianę myślenia, które jest, zmianę myślenia, która jest przeciwna do tego, co zrobił Adam i Ewa, którzy zaufali swojemu instynktowi, swojej wiedzy, swojej mądrości. Jeżeli zaufasz Bogu, nie pomylisz się i przetrwasz próbę czasu. To jedyny sposób. Nawrócenie to decyzja o tym, aby oddać swoje życie w ręce Boga, aby, aby to On poprowadził mnie przez życie. Aby to On wyznaczył w moim życiu ramy i granice. Są one zdrowe, one sprawią, że, że nie będziesz zraniony, że nie poranisz się w tym życiu, nie zrobisz sobie krzywdy, że niezależnie od okoliczności będziesz człowiekiem, który będzie potrafił się radować i przetrwać najtrudniejszy czas. Zyskasz najlepszego przyjaciela, najlepszego ojca, źródło doskonałej mi- miłości i mądrości. Jesteśmy tu, ponieważ dzielimy się właśnie pasją do Jezusa, tym jak On nas zmienia, tym co zrobił i robi z naszym życiem. To niezwykła radość i przyjemność mówić o Nim tutaj na ulicy. Jestem tutaj z grupą moich przyjaciół. Rozdajemy, rozdajemy ulotki informacyjne, Spotykamy się również razem na, na modlitwie, tańcząc, śpiewając dla Jezusa, wychwalając Jego imię. Cieszymy się tym czasem. Jest to niezwykły czas. To jedyny sposób, aby, aby wejść do Królestwa Bożego. Wejście do Królestwa Bożego rozpoczyna się poprzez, poprzez nawrócenie. I tylko to królestwo przetrwa próbę czasu. Jestem tu razem z moimi przyjaciółmi. Oto oni. Zobaczcie. Grupka dzielnych osób, które dzielą się pasją do Jezusa. Jesteśmy na ulicy, zapraszamy, poznajcie nas. To niezwykły, niesamowity czas, aby zatrzymać się, pomyśleć o swoim życiu i niech Jezus zmieni twoje życie. Do zobaczenia.
Dziś rozrywa Bóg kajdany, dziś rozrywa Bóg kajdany, dziś rozrywa Bóg kajdany i swobodę daje nam.
Abyśmy poczuli Jego bliskość, Jego obecność, abyśmy się z Nim tu naprawdę skonfrontowali w taki, w taki pozytywny, taki pożyteczny dla, dla nas sposób. Aby On nas wypełnił swoją radością, swoją świętością, swoją, swoim przekonaniem. Myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne, abyśmy się z Nim tu nie rozminęli. Posłuchajcie tego, co mówi psalmista. Śpiewajcie Jahwe pieśń nową, gdyż dokonał cudownych dzieł. Jego prawica, tak, Jego święte ramię przyniosło mu zwycięstwo. Jahwe objawił swoje zbawienie, okazał swą sprawiedliwość na oczach narodów. Odwołał się do swojej łaski i swej wierności względem domu Izraela. I wszystkie krańce ziemi zobaczyły zbawienie naszego Boga. Wznieś okrzyk do Jahwe cała ziemio. Tryśnijcie radością, zawołajcie i zagrajcie. Grajcie Jahwe na cytrze, na cytrze i przy dźwięku melodii, na trąbach i przy odgłosie rogu. Wznieście okrzyk przed Królem, przed Jahwe. Niech zaszumi morze i to, co je wypełnia, świat oraz jego mieszkańcy. Niech rzeki klaszczą w dłonie, niech góry wiwatują wspólnie wobec Jahwe, gdyż idzie, aby sądzić ziemię. Będzie sądził świat sprawiedliwie i ludy według swej słuszności.
Wiecie, to jest niesamowita radość, że Bóg w swoim Synu, Bóg Jahwe w swoim Synu, Jezusie Chrystusie nadchodzi. Nadchodzi. Z każdą sekundą, z każdą minutą, z każdą godziną, z każdym dniem, tygodniem, miesiącem i rokiem On jest coraz bliżej. On jest coraz bliżej, aby osądzić całą zamieszkałą ziemię. Ale i aby zabrać swój lud. Aby zabrać swój Kościół. Aby zabrać swoją oblubienicę, z którą jest póki co, jak mówi Boże Słowo, zaręczony. Jeszcze nie doszło do zaślubin. Wiecie, Boże Słowo mówi nam o tym, że Bóg szykuje wielkie wesele. Wielkie wesele, kiedy oblubieniec, którym, którym nazwany jest Jezus Chrystus, weźmie zaślubiny ze swoją oblubienicą, którą nazwany jest Kościół. Wiecie, to jest niesamowita radość. Niech rzeki klaszczą w dłonie. Niech góry wiwatują wspólnie. Skoro góry i rzeki mają wiwatować i, i, i mają, mają klaskać w dłonie, to o ileż bardziej my, Jego dzieci, o ileż bardziej my, wierzący w Chrystusa i oczekujący Jego przyjścia, o ileż bardziej my, którzy uważamy się za część Jego Kościoła, który jest Jego właśnie oblubienicą. Niech ten czas, obiecuję, że nie będzie za długo. Niech ten czas tego spotkania będzie dla Ciebie takim czasem uwielbienia Jezusa. Wypełnienia się Jego radością, Jego entuzjazmem, pomimo tego, że jest gorąco, pomimo tego, że są wakacje. Wiadomo, jak są wakacje, to się nie chce, nie? To się mniej chce. Ale zapragnijmy tutaj oddać Bogu chwałę z taką radością, autentyczną radością i z taką, z taką niesamowitą świadomością oczekiwania na Jego przyjście. Że On już jest we drzwiach, On już jest blisko. Żeby zabrać swój lud do tej dziedziny, do tego miejsca, w których, w którym On naprawdę króluje. I o którym mówi Boże Słowo, ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało o tym wszystkim, co przygotował Bóg dla tych, którzy Go kochają, którzy Go miłują. Miłujecie Boga? Amen? Amen. Amen. To dla was Bóg przygotował wspaniałe miejsce. Wspaniałe miejsce. Miejsce szczęśliwości, radości, pokoju, bliskości z Nim.
No, ja chciałam takie, może prosta rzecz, ale kilka tygodni temu, e, może zacznijmy tak, ja jestem osobą, która na ogół jest raczej pozytywna. W sensie może nie jestem kipiącym entuzjastą, czy jakimś ultra pozytywną osobą, czy optymistą, ale raczej tak w głębi serca, gdzieś tam w środku zawsze raczej mam takie pogodne nastawienie do życia.
I rzadko mi się zdarzają jakieś takie duże wahania nastroju, czy, czy jakieś doły i tak dalej. Ale, ale zdarzył się ostatnio taki czas, w którym no, parę rzeczy się tam nałożyło. Firma moich rodziców musiała mieć jakiś przestój, więc problem z pieniędzmi. Potem uświadomiłam sobie, że moje perspektywy zawodowe nie są tak dobre, jak myślałam, że są. Gdzieś tam zaczęłam wątpić w swoje umiejętności i w to, że to jak wszystko jakoś się ułoży. No ogólnie zamiast jakby pięknego widoku na przyszłość pojawiła się raczej ściana i na przyszłość, a trudności już teraz. I, yy, i tak w jakiś sposób siadło to na mnie i tak mnie męczyło przez kilka dni. Takie przygnębienie, taka, jakby, taka ciężkość wręcz. Yy, no i jakby zrzuciłam to na karb tych, tych okoliczności i tak chodziłam z tym jeden, drugi, trzeci, czwarty dzień. Próbowałam sobie się zrelaksować, obejrzeć film, jakby niespecjalnie się jakby wiedziałam, że to nie są rzeczy, które mnie teraz obligują do tego, żeby się teraz źle czuć i że to są rzeczy, które się wypracują, czy, czy, czy się rozwiążą, tak? Ale jakby w jakiś sposób to nade mną ciążyło. No i to ostatecznie powodowało, że, że chodziłam w jakiś sposób taka w takim lekkim dole, który mam bardzo, bardzo rzadko. No i w pewnym momencie stwierdziłam, no że, no, że chyba już się czas na to, o to pomodlić, bo, bo, bo nic innego nie działa. Jakby nie, nie myślałam, że to może być coś, co, o co warto teraz, co warto zgromić, ale w końcu stwierdziłam, że, że trzeba to zrobić i usiadłam w kuchni i powiedziałam, że w imieniu Jezusa Chrystusa nakazuję temu przygnębieniu odejść teraz. Wstałam i było już wszystko dobrze. Po prostu tak odeszło. I, i byłam sama w szoku, co się stało, że całe to przygnębienie, cała ta taka, ten, ten taki smutek, ciężar po prostu odszedł w minutę dosłownie. I już było wszystko okej. Oczywiście jakby okoliczności się nie zmieniły, ale, ale moje, zszedł ze mnie ten ciężar. Także to tyle.
Czy pójść za jakąś złą myślą, pożądliwością, pokusą, nie wiem, czy tam, czym tam jeszcze, czy wręcz przeciwnie, uciec od niej, nie? To jest bardzo istotne. To jest bardzo istotne. I dojrzałość, i dojrzałość właśnie objawia się właśnie w tych momentach. Kiedy mam wybrać, kiedy mam zdecydować, kiedy decyduję i wybieram tak, jak Bóg by chciał, żebym wybrał i zdecydował, to wtedy w tym procesie dojrzewania ja postępuję, do, idę do przodu. Dojrzewam w końcu wtedy, kiedy jest mi ciężko, kiedy, kiedy, kiedy rzeczy idą, wiecie, jak po grudzie, kiedy są przeszkody, kiedy są różnego rodzaju doświadczenia. Wtedy dojrzewamy też jako ludzie, jako chrześcijanie. Nie wtedy, kiedy wszystko idzie jak z płatka, kiedy, kiedy nam się, wiecie, wszystko układa, kiedy wydaje nam się, że, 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 że tak powiem, wszystko nam się ściele u, u stóp.
Wtedy człowiek korzysta. Taki czas też jest potrzebny. Ale jako chrześcijanie dojrzewamy właśnie wtedy, kiedy, kiedy zmagamy się z przeciwnościami. Kiedy zmagamy się z sytuacjami, które są ponad nasze siły, które nas przerastają. Patrzysz na sytuację i mówisz, nie, ja tego po prostu z tym sam sobie nie poradzę. Nie, ja, ja już tyle razy próbowałem. Ja tyle razy już przegrywałem. Ja, ja nie dam rady. Wtedy przychodzisz do Boga w takim złamaniu, w takiej pokorze, w takim uniżeniu i prosisz Go o pomoc. Wtedy też dojrzewasz. Wtedy też dojrzewasz. Jako chrześcijanin, jako człowiek, jako kobieta, jako mężczyzna. Wiecie, to jest, to jest bardzo istotne, abyśmy tak spojrzeli też na siebie. Jako na ludzi, którzy, których Bóg chce widzieć w procesie dojrzewania. Których Bóg chce widzieć w procesie wzrostu. Jesteśmy w takim, wiecie, w takim podróżowaniu ku pewnemu, pewnemu stanowi doskonałości, który jest w Chrystusie Jezusie. Czy będziemy doskonali? Pewnie nie. Pewnie nie. Ale to wcale nie eliminuje w nas takiego, nie chcę powiedzieć obowiązku, ale takiego, takiego pragnienia bycia doskonałymi w Chrystusie Jezusie. Właśnie w ten sposób. Pomódlmy się o taką dojrzałość, dobrze? Powiedz, powiedzmy Duchowi Świętemu, Duchu Święty, poprowadź mnie w tej dojrzałości. Duchu Święty, wprowadź mnie na ścieżkę postępu. Wprowadź mnie na ścieżkę wzrostu. Wyprowadź mnie z tego miejsca, w którym być może już tkwię od jakiegoś czasu. Chcę iść do nowego miejsca. Do nowego miejsca, które, które mi przeznacz-, przez, dla które dla mnie przeznaczyłeś, w którym mnie widzisz.
Ja chciałam się podzielić taką w sumie z moją, moim, moim takim, powiedzmy, osobistym nawykiem, który sobie postanowiłam, że, wy, <laughs> że jakby chcę wyrobić, no bo wakacje, postanowienia wakacyjne i te sprawy, więc początek miesiąca to też jest zawsze dobry czas na wprowadzenie czegoś nowego w życiu. Ja lubię takie rzeczy przynajmniej. No i jakby zaczęło się to od tego, jak, że przeczytałam tam parę, parę dni temu takie zdanie, że niektórzy chrześcijanie się starzeją, ale nigdy nie dojrzewają. I tak mnie jakoś to, <laughs> nie wiem, uderzyło i stwierdziłam, że ja nie chcę się jakby, wiecie, no czas generalnie dość szybko mija, yy, mam wrażenie, że coraz szybciej i tak sobie pomyślałam, że ja nie chcę się właśnie w swoim jakby chrześcijaństwie, w swojej jakby relacji z Bogiem i w swoim jakby rozwoju duchowym yy, gdzieś tam zatrzymać i po prostu w pewnym momencie się po prostu właśnie zestarzeć, nawet nie wiedzieć kiedy i ciągle pozostawać w tym samym miejscu. I stwierdziłam, że też właśnie chcę coś, chcę coś zrobić w tym kierunku i pierwszą taką rzeczą, którą, która już też za mną gdzieś tam chodziła, jeśli chodzi o takie nawyki e, związane właśnie z takim duchowym rozwojem, to jest to, że właśnie chcę wykorzystywać poranki, dlatego że ostatnio e, gdzieś tam coraz częściej e, Jakby tak zwracałam uwagę w Biblii na te fragmenty, że, że tam, wiecie, od wschodu słońca niech imię Pańskie będzie wywyższone i tak dalej, uwielbione, i że generalnie to, to jest taka dość częsta praktyka w Biblii, że, że te poranne modlitwy, żeby te poranki po prostu gdzieś tam Bogu oddawać i jakby cały dzień też w tym, w tym jakby rano Bogu w modlitwie zanosić. No i to jest taka pierwsza rzecz, która powiedzmy, że wciąż jakby ten nawyk w sobie wyrabiam, ale jakby widzę już teraz tego wielkie pozytywy i takie i właśnie plusy i mam nadzieję, że, że gdzieś tam uda mi się to, wiecie, wypracować i jakby utrzymać. No i jeszcze a propos właśnie tego dojrzewania, to też właśnie w tym samym, w tej samej książce, w której to zdanie o tym, o tym starzejących się chrześcijanach, ale nigdy nie dojrzewających, jakby przeczytałam taką, taką jakby koncepcję, że generalnie wszystko, co dojrzewa, że jakby dojrzewanie generalnie wymaga, jakie, wymaga jakiegoś czasu. Nawet i właśnie i, i ludzie dojrzewają, bo jakby wiecie, w etap dojrzewania w życiu nastolatka też trwa tam kilka lat. Nie wiem, owoce dojrzewają i to też zabiera jakiś, jakby musi zabrać w pewien sposób jakiś czas. No i stwierdziłam, że też gdzieś, gdzieś tam też chcę patrzeć w ten sposób na rozwój naszego kościoła i też na właśnie na mój jakiś tam rozwój, że pewne rzeczy tak jakby wymagają czasu i ja chcę tym rzeczom ten czas jakby dać, patrząc na to, że jakby Bóg o ten rozwój się troszczy i On jakby go zabezpiecza i jakby On to, wiecie, nadzoruje, <laughs> czyli jakby ten rozwój i ten owoc, który zobaczymy, jest jakby w najlepszych rękach. Także to są takie dwie myśli, którymi ostatnio żyję i stwierdziłam, że, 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 że właśnie chcę się nimi też podzielić. Także to tyle, chwała Panu.
I góry zachwiały w głębi mórz. To Jezus jest z nami, On nas ochrania, wszechmogącym Panem ziemi jest. Bóg jest ucieczką i siłą naszą, pomocą w utrapieniach najpewniejszą. Bóg jest ucieczką i siłą naszą, pomocą w utrapieniach najpewniejszą. Bóg jest ucieczką i siłą naszą, pomocą w utrapieniach najpewniejszą. Bóg jest ucieczką i siłą naszą, pomocą w utrapieniach najpewniejszą. Więc wychwalaj dziś Pana i głoś Jego imię, dlatego, że nadzieją naszą jest. Zjednoczmy się wszyscy dziś w jednym Wołajmy do Pana ze wszystkich sił. Bóg jest ucieczką i siłą naszą, siłą naszą, pomocą w utrapieniach najpewniejszą.